Przetańczyć z tobą chcę całą noc i nie opuszczę cię już na krok. Czekałam jak we śnie, abyś ty objął mnie, więc teraz już wszystko wiesz. Przetańczyć z tobą chcę całą noc. Nie na nas gapią się, no i co? Już każdy wie, że ty kochasz mnie, więc wszystkim na złość przetańczmy tę noc, bo życie tak krótkie jest. Ja za tę noc chętnie oddam 5 najpiękniejszych lat. Nie liczy dni, kto szczęście swe śnił, stąd taki gest dzisiaj mam. Przetańczyć z tobą chcę całą noc, wirować jak twój cień cały rok. Niech inni idą spać, a my tak razem w takt, wraz z nocą odchodzimy w świat. Przetańczyć z tobą chcę całą noc, nie na nas gapią się, no i co? Już każdy wie, że ty kochasz mnie, więc wszystkim na złość przetańczmy tę noc, bo życie tak krótkie jest. Ja za tę noc chętnie